Czy można tak działać, by przy ograniczeniach finansowych na starcie realizować ambitny plan rozwoju firmy? Klucz do sukcesu tkwi w odpowiednim dostosowaniu modelu funkcjonowania biznesu w fazie rozruchu. O tym, że jest to możliwe, postaramy się przekonać w niniejszym odcinku. W pierwszej kolejności decydujemy się na szybkie uruchomienie sprzedaży. Często trzeba rozpocząć sprzedaż niekoniecznie w docelowym segmencie, ale tam, gdzie przyniesie ona najszybciej konkretne wpływy. Służy temu nawiązanie współpracy z pierwszą grupą klientów jeszcze przed uruchomieniem firmy. Po drugie, należy priorytetowo traktować produkty i usługi o wysokiej marży. Wejście na rynek nowego dostawcy wymaga wielu zabiegów i osobistego zaangażowania właścicieli. Tylko przy wysokiej marży będzie można pokryć wysokie koszty początkowych działań i prowadzić sprzedaż w sposób rentowny. Po trzecie, w najtrudniejszym okresie należy się liczyć z całkowitą bądź częściową rezygnacją z zarobków założycieli, co wiąże się na przykład z zaplanowaniem alternatywnych źródeł dochodów niezbędnych do utrzymania rodziny. Ważna jest też kontrola tempa wzrostu w fazie rozruchu. Jest to szczególnie istotne w sytuacji, gdy rynek pozytywnie przyjmie naszą ofertę. Świadome ograniczanie dynamiki sprzedaży może być konieczne, by nie wpaść w pułapkę zadłużenia, o co łatwo przy braku kredytu obrotowego, gdy jednocześnie klienci będą z opóźnieniem płacili za towar.
W sumie dostosowanie modelu biznesu w sytuacjach ograniczeń finansowych oznacza, że przejściowo odchodzimy od myślenia w kategoriach zwiększania udziału w rynku na rzecz zachowania bieżącej płynności finansowej. Firmy uruchomione dzięki własnym, bardzo ograniczonym środkom nie mogą sobie pozwolić na kosztowne kampanie reklamowe czy też sprzedaż poniżej kosztów. Zamiast tego muszą ciągle dbać o to, by bieżący strumień przepływów gotówkowych nie był ujemny.